Te ślady gdzieś prowadzą. Dorwała się. No idę, kochanie, idę. Dzień dobry, kolejny vlog wedding. Proszę? Nie. Tata?
Dzisiaj wszystko jest na nie. Nie!
Tosiu, papa. Papa. Papa.
Ty, okulary.
W sypialni. Ej, bo ona mi wyleci. Papa.
I uciekamy.
A ja do sprzątania. I ogarniam życie. Idę się wykąpać i mam troszeczkę pracy, więc muszę najpierw to poskładać, to ogarnąć, tutaj posprzątać. Wywiesiłam już naszą pościel. Ogarnęłam tylko sypialnię, muszę pozmywać i wziąć się do roboty. Dzień dobry się ro... Nie, dzisiaj jest wtorek? Wtorek. Dzień dobry wtorku. Do nas właśnie doszła, słuchajcie, paczka i są przepiękne rzeczy dla Tosi. Zaraz Wam pokażę. Na przykład kapelusik na plażę. I nie tylko na plażę. Zobaczcie, jaki przeuroczy. Stroje kąpielowe przyszły. Zaraz Wam pokażę. Na płasko będzie lepiej widać. Ale przyszły też, zamówiliśmy osłonki na paszport. Naszej całej trójki będziemy mogli mieć wtedy w ten, tą osłonkę też włożony bilet, tą estę do Stanów i wiecie, wszystko w jednym miejscu, a nie, że ja potem będę w torbach grzebała kogo, który to jest bilet, kogo, który to jest paszport. A tak to każdy ma inny z nas kolor. Będzie nam po prostu łatwiej, bo ci, co byli w Stanach, to wiedzą, że moment w... przejścia z samolotu na lotnisko i przejścia przez odprawę w Stanach nie jest fajnym i łatwym momentem, bo zadają multum pytań, po co, gdzie, do kogo, w jakim celu. Czujesz się troszeczkę, jakbyś coś przemycał, jakbyś przyjechał nie wiem skąd. No ja pamiętam, byłam strasznie wypytywana i jeszcze się nie spodobałam kontroli i wzięli mnie na osobistą, <clears throat> otwierali moją walizkę, mimo że była prześwietlona, a potem nawet nie usłyszałam słowa przepraszam. <clears throat> Nie zostało wytłumaczone dlaczego, po prostu stwierdzili, że na lotnisko będą przekopywać moje rzeczy w walizce. Pomyślałam sobie wtedy, że yy, nie podoba mi się to. Jestem tutaj pierwszy raz i czułam się, jakbym coś przemycała, jak, yy, jakbym była o coś oskarżona, yy, te spojrzenia, potem to przekopywanie walizki, pomimo że walizki były prześwietlane, nie znaleźli, jakby miałam wtedy, bo to wtedy jeszcze były wizy, miałam wizę, zapłaciłam za bilet i yy, no ja pamiętam wtedy, że No, długo potrzebowałam, zanim, wiecie, my doleciałyśmy wtedy z Agą do San Francisco. I pamiętam, polecia, pojechałyśmy wtedy taksówką do naszego hotelu, tam zostawiłyśmy rzeczy i pojechałyśmy od razu sobie zwiedzać, pojechałyśmy na Golden Bridge. No, przepraszam Was, bo mój mąż. No i kończąc ten e, wywód mój, to dopiero wtedy jak stanęłam i zobaczyłam most, ten wiecie, z, z najbardziej znany z tego, jak zaczyna się pełna chata, pamiętacie? To właśnie był, y, widać właśnie ten rzut na ten most. E, taki najbardziej popularny chyba w Stanach jest ten most. I jak zobaczyłam go, to dopiero tak opuściły emocje moje z tego lotniska. I tak uwierzyłam, że jestem w Stanach, że jest fajnie, dobra, już tutaj jestem, mogę zwiedzać, nic się nie dzieje, jest dobrze. Ale no, pamiętam, że jako dwudziestoletnia dziewczyna, mm, no to było takie dziwne dla mnie doświadczenie i niefajne. I teraz po prostu zależy mi, że jeżeli jadę z Wojtkiem i z małym dzieckiem, to chciałabym jakby usprawnić troszeczkę ten lot i takie rzeczy, które pamiętam z tamtego czasu, tego bardzo, bardzo długiego lotu, chcę zmienić. Po prostu wiecie, wiem, co już mogę usprawnić, na czym się skupić, a co nie potrzeba. Wiecie, jednak to jest ważne, to nie jest lot dwie godziny, tylko naprawdę będziemy lecieć z przesiadką i trochę nas tutaj czeka. E, dobra, pokażę Wam jeszcze, przyszło nam pudełeczko na obrączki. Takie drewniane, otwierane tutaj na magnesik. Powiem Wam, że i tutaj jest wyściółane takim, e, nie zamszem, tylko jak się nazywa ten e, materiał? E, nie welurem. Dobra, powiedzmy, że brakuje mi słowa, słuchajcie, ale wiecie, o co chodzi. Więc takie ładne pudełeczko. To pudełeczko chyba będzie niesione przez mm, moich i Wojtka bratanków. Mamy bratanka od Wojtka strony i mamy dwóch bratanków od mojej strony, więc chłopcy będą chyba szli z tymi obrączkami, a dziewczynki razem na czele z Tosią będą sypały kwiatki przede mną, a przed Wojtkiem będą szli chłopcy z tym, z tym pudełeczkiem. E, taki jest plan, ale czy on się uda zrealizować, nie wiadomo, bo dzieci wiecie, że są nieobliczalne, nie wiadomo, w jakim humorze będą, czy będą chciały, czy nie będą się wstydzić tej dużej ilości osób, tych kamer. Nie mam pojęcia. Po prostu gdzieś tam mamy taki pomysł, ale czy on się ziści, nie wiemy. E, co jeszcze kupiliśmy? A, no i, no i pokażę Wam, jak wyglądają te przesłodkie e, kostiumiki dla Tosi. Jeden jest taki, jest e, niebiesko-różowo-fioletowy, to jest z falbaneczką, z takim słodkim tutaj pyszczkiem. Z tyłu wygląda taki, ma regulowane ramionczka, to jest jeden, a drugi jest na jedno ramię, w takie cytrynki, też z ramionczkiem regulowanym.
No to nasza modelka już jest, już jest gotowa na plażę. Moje kostiumy jeszcze idą, więc moja córka już jest gotowa na plażę i ja jeszcze nie. E, bo e, musiałam zamówić sobie kostiumy. Nie mam, totalnie mam z zeszłego roku, gdzie byłam troszkę większa. E, pozbyłam się tego mojego brzucha z ciąży i tak dalej, więc chciałabym się no fajnie jakoś prezentować. Od momentu, kiedy zaszłam w ciążę, polubiłam kostiumy jednoczęściowe. W ciąży miałam kostium jednoczęściowy, bo wiadomo, no brzuch się zakrywało. Chodziłam też w takich bluzeczkach, żeby nie opalać totalnie, żeby tam promienie te yy, na Tośkę nie padały, jak była w brzuchu. Yy, Natomiast w zeszłym roku, no już Tosia była i pomimo, że byłam większa, no to też jakoś chyba chciałam, nie wiem, zasłonić może ten brzuch, nie wiem, leczyłam jeszcze wtedy te swoje yy, yy, blizny po ciąży, yy, czy rozstępy. Może to było tym spowodowane, natomiast w tym roku już mogłabym sobie zamówić dwuczęściowy kostium, słuchajcie, i nie, zamówiłam sobie jednoczęściowy kostium. E, bardzo ładne, takie ozdobne, fajne, e, tutaj z takim fajnym podniesieniem na, na biust, więc zobaczymy, jak one przyjdą. Jestem bardzo ciekawa, jak będę w nich wyglądać. Natomiast właśnie Wojtek sam mi powiedział, a czemu nie bierzesz dwuczęściowych? A ja chyba nie. Słuchajcie, nie wiem, chyba u mnie to przeminęło i teraz chyba chcę mieć właśnie jednoczęściowy. Nie wiem, może mi się zmieni, może za dwa lata jednak stwierdzę, że wracam do dwuczęściowych. Natomiast obecnie jestem miłośniczką kostiumów jednokąpielowych. Jeszcze na Shein jest tyle, tyle do wyborów, tak pięknych kostiumów, e, tych właśnie jednoczęściowych, kolory, jakieś takimi falbankami, z jakąś koronką, takie, z paskami, z dziurkami, z łezkami. Multum. E, no po prostu teraz e, jestem ich e, miłośniczką. My już w firmie działamy i nawet mamy dzisiaj, słuchajcie, bardzo wyjątkowego gościa dzisiaj u nas. Już Wam przedstawiam, myślę, że kojarzycie. Tosiu, dzień dobry! Tosiu, pomachasz? Hejo! <laughs> Jestem zajęta. Pani prezes siedzi przy biurku i pisze fakturki, tak?
Tak.
No, dobrze. To do pracy, rodacy. Otworzymy paczuszkę?
Tak.
Dobrze, tylko poczekaj. Mama tutaj otwiera. Co tu jest w tej paczce? Wow! Co my tu mamy, Tosiu, co? Zatwierdzisz, czy ci się to podoba? Proszę, kochanie.
Co my tu mamy? Uważaj, uważaj, odsuń się troszeczkę. Mama zrobi, otworzy kartonik. Dobrze, super. Chodź, patrz, co my tu mamy. Takie koszulki. Ładne? Nieładne? Nie? Mhm, oby się naszym y, klientkom spodobały. A ta ładna? Nie? O, o. Mhm. A ta? Nie. O, fatalnie, jak ci się nie podobają te koszulki, to... A ta? A serduszko? Ładna? Mhm. Ale my tu mamy ładnych rzeczy. Zobacz, Tosia, ile ładnych koszulek. A taka koszulka ci się podoba?
Nie.
Wojtek, cały towar jest do zwrotu. Nie przeszedł akceptacji.
Mhm.
Ty, kochanie. Co tu się dzieje, powiedz? Nie ma pacjenta w komorze, nie ma. Zobacz tam do okienka. Siedzi tam ktoś? To nie... <laughs> Nie do tego. Nie do tego, myszko. Chciałeś na rączki. Nie do tego, powiedz. Mama potrzebowała centymetr, ale niestety córka zabrała i nie była w stanie mama pomierzyć. Nie, tak? Nie. Pampersa zmieniałyśmy, spodenek też nie założy, nie. Dzisiaj ogólnie jest dzień na nie. Tak? <laughs> Myszko, będziesz mierzyć centymetrem, ale co będziesz mierzyć?
Da.
A da, mhm. Pójdziemy do sklepiku później?
Da.
O, dobrze. A mama ci coś ładnego kupiła dzisiaj, wiesz? No, to nie jedna rzecz. I paczki przyszły. Zobaczysz, co tam jest pięknego.
Da.
To? To, to nie jest piękne, to jest faktura. To nie jest piękne.
Ba ba ba. Ba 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 ba. Ba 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 ba.
<laughs> My tu pracujemy, słuchajcie, pakujemy i nagle taka, wie, taka, tak się sam Wojtek spostrzegł, że mówi, ej, zobacz, jak ona się sobą zajmuje. I faktycznie, nasza dzidzia. To jest, jest wesoło, fajnie, tak? U rodziców w firmie. Tak.
Oba, ale fitness uprawiasz. No tak. Tata, przeszkadzasz nam tu.
Bo ja tu pracuję.
A my nie, <laughs> prawda, Dosia? No. Nie pracą tylko człowiek żyje, nie Tosia? Uuu. Halo, halo, baba? No z tego wiatraczka to chyba do baby nie zadzwonisz. No nie da się. Ale weźmiemy telefonik, zadzwonimy na WhatsAppie, tak? Dobra, to dzwonimy. Przyszła paka z Ikei i tatuś jak zwykle się dziwi, co tam jest, co, to, co jest takiego ważnego, żeby ty z Ikei zamawiać paczkę.
No bo ja nie...
Nie mieliśmy kiedy jechać, więc zamówiłam paczkę.
Nie wiem, czy tutaj mężowie mnie o- oglądają, czy coś, ale po prostu ilość paczek przychodzących do domu i yy, bez mojej wiedzy zakupu.
Ale teraz przed ślubem multum paczek zamówiłam.
Coś jest tak ważnego.
Zamówiłam multum paczek i się tego...
Nie, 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 nie mówię o ślubie, bo wiem, które paczki są do ślubu, a które są... Za przeproszeniem.
Ale to ja tylko do domu jeszcze zamawiam rzeczy. Ło, Tosia, zobacz ile! Tyle papierów, a dno tylko wypełnione kartonem.
To jest chyba coś dla mnie.
A to jest dla... tak, to jest na, na, na ciebie, kochani.
To jest, ja już wiem, co to jest.
Są blokady do, sza, do szuflad tu.
A ja wiem, co to jest. To jest wazon z dedykacją dla najlepszego męża ever.
No tak, tak. Mhm.
No i teraz zadam pytanie właśnie takie. O kuź, o Jezu. Jeszcze tylko y, pięćdziesiąt tysięcy razy od, obrócę.
Nie mieliśmy.
Ale to było takie teraz istotne.
Tak, bo no nie ma dzbanka na jakiegoś, na jakieś napoje albo na lemoniadę.
Masz rację.
Baba, baba,
Moi drodzy, chwyta na patelnię, na patelnię i yy, tylko na pokrywki.
Nie na patelnię, tylko to jest na... Tak, dokładnie. Wczoraj darłeś się, że w tej szafce jest tyle rzeczy, pokrywek nie możesz znaleźć. To teraz już znajdziesz.
To też nie mogło już więcej czekać.
Nie, absolutnie. Bo ja i tak już żyłam bez tego bardzo długo.
Masz. Masz. A to? Co to są?
To są takie mini półeczki.
Aha.
Który się wkłada w półkę. Mam wysokie półki i będziemy mieć więcej miejsca. Ty się, wiesz co, ja teraz, bo ty jesteś straszny, a ja to pokażę.
Mhm.
O co chodzi? Zobaczcie, otwieram szafkę. Patrzcie, zawalone, całe tutaj, zawalone całe tutaj. Proszę, tu zobaczcie jak zawalone. A teraz udowodnię wam, nie muszę wam udowadniać, tylko udowodnię mojemu mężowi, że tak pięknie te półeczki pomogą nam.
Chodźcie tu, chodźcie tu. Ale to nie mogło czekać. To było tak, tak istotne.
No nie mogło, ale po co miało czekać? Ale po co miało czekać? Ja nie rozumiem, po co miało to czekać? Jeżeli robiłam zamówienia paczek i wiedziałam, że muszę jechać do Ikei, nie mam kiedy jechać do Ikei, to robię paczkę, zamawiam do domu, ona tam chyba za darmo jest, czy nawet nie wiem, nie pamiętam. To wiedziałam, że brakuje nam parę rzeczy. Aż mnie dreszcz przeszedł.
Zero komentarzy.
Będziesz komentował, jak za... Y, Tosia może... Nie, Tosia jeszcze nie pójdzie spać. Zaraz, zaraz za to się wezmę. O, Tosia już mi składa właśnie półeczki. Tak, córuś, składaj mamuni, składaj. A ja zaraz tu ogarnę tą szafkę i zaraz zobaczycie, porównacie sobie jaka jest zmiana, bo te szafki, takie półki do szafek, takich wysokich, są genialne. I tak samo, tak samo to widziałam na TikToku, dziewczyny kupują e, to do... Mm, na pokrywki. Bo my pokrywki mamy w, po prostu po całej szafce rozwalone i nigdy nie mogę znaleźć pokrywki od danego garnka, który właśnie w tym momencie potrzebuję. Kończę szorować e, piec, bo co jakiś czas e, staramy się doprowadzać piec do używalności. Nienawidzę tego dźwięku, nie wiem czy wy też. I e, muszę jeszcze doszorować, widzicie? E, sporo tutaj było takiego do wyszorowania. Wszystko pięknie puściło, ale tu z tym jeszcze się muszę pomęczyć. No i powiem wam, że nawet nieźle to wyszło. Tam z tyłu jest ta malutka półka, jej nie widać. Tu sobie elegancko wszystko poukładałam, więc jest porządek. I tutaj tak samo. Więc jednak się te półki przydadzą. Nie tak jak mój mąż twierdzi, ale są faceci, więc oni nie dbają o takie szczegóły. Dzisiaj, słuchajcie, jeszcze przyszły buty Tosi i są do wymiany. Są prześliczne. Zaraz wam pokażę.
Przepiękne te butki. Nawet są takie w środku wyprofilowane. Takie, jakie powinny być. Natomiast niestety Tosia tutaj ma za szeroką stópkę i tutaj są bardzo dla niej mm, takie na styk. Bardzo ciężko byłoby jej e, chodzić w tych butach. Podejrzewam, że po wyjściu z kościoła już by miała problem i by wołała, żeby jej zmienić, więc muszę zaraz wejść na tą stronę i poszukać, czy nie mają jakiegoś bucika podobnego, ale z szerszym jednak tutaj tym mm, przy paluszkach. Przyszły mi jeszcze dwie rzeczy. Eee, dzisiaj naprawdę jakiś dzień paczek jest. Słuchajcie, zamówiliśmy coś takiego. Ja to znalazłam na Allegro. Ma bardzo dobre y, opinie. I y, przepraszam, że mówię tak cicho, ale Tosia już śpi. Zamknę okno, żeby nie było tak głośno z zewnątrz. I y, ma bardzo dobre opinie. No i słuchajcie, zbliża się, zez, zbliża się sezon taki, y, no, gdzie bawimy się dziećmi na zewnątrz, chodzimy po lasach. Y, my będziemy dużo na działce, dużo nad morzem, dużo po lesie będziemy chodzić. No i teraz pytanie, jak dziecko tak małe jak Tosia uchronić przed kleszczem? Oglądałam ostatnio post pana Tabletki na Instagramie i on tam też filmiki ponagrywał, że dziecko w takim wieku, które zlizywałoby sobie, słuchajcie, albo lizałoby gdzieś do, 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 do buzi, dotknęło te wszystkie specyfiki, które można dzieci wysmarować, no to jest mało bezpieczne. No i tak zastanawiałam się, no to w takim razie, jak mogę to się uchronić przed kleszczem? Wyrzucił śmieci z tych wszystkich, nasze pełno, by, było, peł, było pełno pudełek, wiecie, z tych paczek i tak dalej, więc poszedł, yy, zjechał do garażu, żeby to wyrzucić. No i yy, znalazłam to. Jakoś natrafiłam, nie wiem jak to wpisałam, chyba po prostu w Google yy, właśnie coś na zasadzie jak uchronić niemowlaka przed kleszczami. I wyskoczyła mi aukcja z Allegro. To kosztowało sto czterdzieści złotych. Było bardzo dużo opinii i dużo takich, e, gdzie ludzie pisali, że już to używali po jakiś czas, e, jakiś już czas i pisali, że byli bardzo zadowoleni, więc słuchajcie, to na pewno nie zaszkodzi. To działa na zasadzie ultradźwięków. Działa rok od momentu, kiedy to załączę. I Tosia to może mieć przy sobie, może to mieć w wózku, może to mieć przy swojej torbie czarnej, jak na przykład gdzieś będziemy spacerować, to pewnie też mnie też może chronić, bo na tej stronie było napisane, ile to, na, na jaką odległość to te ultradźwięki wydaje, ale tutaj na zewnątrz widzę nie ma.
A ja nie otwierałam jeszcze tego pudełeczka, ale myślę, że jak pojedziemy teraz w weekend do rodziców, to sobie to już załączę i będzie Tosia mieć to przy sobie, no bo podobno w tym roku jest wysyp kleszczy, więc naprawdę trzeba bardzo uważać i przeglądajcie siebie. I no z tym kleszczem, słuchajcie, to nie ma żartów, więc zobaczymy, czy to będzie działało. Dam Wam znać za jakiś czas, czy mam jakiegoś kleszcza też, czy nie. I zamówiłam, słuchajcie, jeszcze taką gumkę jubilerską, bo Tosia. Kupiłam Tosi yy, pół roku temu, jak nie więcej, słuchajcie, bursztyny na to ząbkowanie jej. Natomiast od momentu, kiedy je założyła, tak się bursztyny nam rozwaliły. W tym samym dniu. Ona pociągnęła ten sznurek, pękł i no i tyle. Byłoby po bursztynach. Dowiadywałam się ostatnio, jaka cena byłaby nawleczenia tych bursztynów i jak usłyszałam cenę dwieście złotych, to pomyślałam sobie, że piszę w Google gumka jubilerska, nawlekę sobie sama te bursztyny i zrobię jej po prostu taką gumkę, że będę mogła jej bez problemu zakładać przez główkę na szyję te bursztyny. I jeszcze ja przypomniałam też sobie, że też miałam fajny taki naszyjnik z takimi złotymi kółeczkami, koralikami, ale on też mi się po y, dłuższym czasie rozwalił, też był na takiej gumce, chyba żyłce, więc nawlekę nam y, obydwu nowe naszyjniki. I takie też y, naklejki do nas do sklepu. Y, od tak, fajny sklep znalazłam właśnie z tymi naklejkami. Ona ma takie różne tam guziki, koraliki, dla właśnie, do, wszystko takie jubilerskie, wiecie, jakby ktoś chciał tworzyć swoją własną biżuterię, więc, więc tak, więc pozamawiałam takie pierdoły. No nic, kochani, jest y, w pół do dziewiątej, zaczynamy z Wojtkiem, y, inaczej, inaczej, co?
Żyć. Zaczynamy żyć.
Zaczynamy żyć, Wojtek się śmieje. Ja zaczynam montować tego vloga. My z Wojtkiem jeszcze poogarniamy sobie jakieś tam swoje pewnie rzeczy, ale ja, słuchajcie, jestem mega zmęczona. I tutaj niby działałam, sprzątałam, to w, w, dużo się działo od momentu, kiedy wróciliśmy z firmy z Tosią. Natomiast zaczął padać deszcz i chyba spadek znowu ciśnienia, zmiana klimatu i jestem taka. Więc montuję vloga, może sobie włączymy nasz serial i do zobaczenia jutro.